Słyszałam, że jak Owsiak wygra, to kupi telewizję i wtedy WOŚP będzie cały rok.
Owsiak? Ależ wodzu, co wóz?
A, a w jakim celu pan pyta?
Bo tą orkiestrę tworzą wszyscy ludzie, wiesz, na całym świecie tak naprawdę.
On ma, proszę pana, tak. Motory, defibrylatory, inkubatory, kalafiory i terminatory. Ja się pytam, to mało?
A wiecie, ile za to można kupić piwa, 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 piwa,
piwa?
Przepraszam, co tu jest napisane?
Widziałam kiedyś Nobla z profilu. Wyglądał słabo. Jurka profil jest lepszy.
Jeśli chodzi o to, po co Noblowi WOŚP, to zdecydowanie przyda mu się Noblowi troszeczkę większa rozpoznawalność, także myślę, że warto.
Nie wiem, po prostu owsiak jest owsiak i owsiak jest dla Nobla, Nobel jest dla owsiaka, Nobel jest dla Wośpa.
Żebyśmy wszyscy działali jeszcze piękniej, yy, z jednym wielkim, ogromnym serduchem i dostaniemy tego Nobla.
To się nie uda.
Ja się pytam, po co komu ta zadyma?
Jak się nie uda? Musi się udać! Uda się, uda się, uda się!
Dlaczego Nobel dla WOŚP? To Nobel powinien być dumny, że przyznaje swoją nagrodę takiej inicjatywie. Brawo!
Yeah!
Nobel pochodzi ze Szwecji. Rozgrzejmy skandynawskie serca naszą wielką wośpową miłością.
Ja się o to modliłam. I ja się wymodliłam.
Może odwrotne pytanie, bo e, po co e, orkiestra Noblowi?
Po co orkiestrze orkiestra?
Także tyle miałbym do powiedzenia.
Tak, zgadza się, ale z drugiej strony...
No, widziałem tego owsiaka kiedyś, no wie pan, wygląda tak mizernie bez tego Nobla.
Matka jest tylko jedna. Nobel też.
Proszę pana, mój dziadek zawsze twierdził, że w orkiestrze trzeba być kimś. Rozumie pan, co mam na myśli?
Tak.
Owsiak zbiera miliony, Nobel je rozdaje. Przypadek? Nie sądzę.
Zupełnie nie rozumiem tego zamieszania wokół Nobla.
Proszę pana, ja też chodzę na pokazy mody, ale nie twierdzę, że robię to z miłości dla Jurka Owsiaka.
Dlatego, bo najważniejsze jest wolność i swoboda.
Dlaczego Nobel dla WOŚP? Bo drzewo wozi się do lasu.
Po co Noblowi orkiestra, nie rozumiesz? No weź przestań.
Wszak w niej drzemie taka siła, której nigdzie więcej nie ma.
Ułameczek jej bez kitu jest jak laski dynamitu.
Bo Nobel wynalazł dynamit, a WOŚP to petarda. Tak czy nie?
Tak!
Bo to taka nowa tradycja jest. Jak nam zabiorą orkiestrę, to muszą nam oddać
Nobla. Nie?
Jurek, jak dostaniesz tego Nobla, to ja ci zaśpiewam. Happy birthday to you.
Akcja teraz, akcja teraz, akcja teraz. Nobel dla nas, my dla Nobla. Mój drogi Noblu, właśnie to jest to, co ty Nobel dla nas, a my Nobel dla ciebie. Do końca nie wiem, o co chodzi, do końca nie wiem, jak to zebrać, do końca myślę sobie, że jeżeli Nobel zapamięta mój profil, ja zapamiętam Nobel profil twój. A jeżeli ty twój, to ja mój, a jeżeli my wszyscy, to wszyscy razem będziemy mieli najwspanialszy profil na świecie. Nobel dla orkiestry. Nawet nie wiem, o co chodzi.
Stresowałam się tym. No. Mam dobrą koleżankę.
Można już piwo dostać?
Yy, myślę, że chyba tak. Nie wiem, to czy...
Czy jeszcze nie?
Nie wiem, czy Kamil jeszcze coś tam zarządził, kurde, chyba nie. Agnieszka!
Dostaniemy tego Nobla.
Nie, to jest trudne!